Za nami obchody Dnia Jedności Kaszubów, które miały miejsce w Kolbudach. Jak co roku nie zabrakło przede wszystkim jednej wielkiej integracji połączonej z wieloma różnymi atrakcjami związanymi oczywiście z kulturą Kaszub. Już po raz 19 odbyły się uroczyste obchody Dnia Jedności Kaszubów ustanowionego na pamiątkę pierwszej wzmianki o Kaszubach. W tym roku uroczystości miały miejsce w Kolbudach.
Jest to bardzo ważne wydarzenie, musimy pielęgnować historię, tradycję i przede wszystkim język kaszubski, żeby po prostu nie zaginął. I jak widzimy po frekwencji, ilu tutaj Kaszubów przyjechało z całego województwa, widać, że naprawdę ta tradycja jest pielęgnowana.
Przyjechała także ministra edukacji narodowej Barbara Nowacka, która zapowiedziała utrzymanie subwencji oświatowej na naukę języka kaszubskiego.
W zeszłym roku o 700 osób więcej podjęło naukę języka kaszubskiego. To pokazuje, jak umiecie, szczególnie starsi, zadbać o tę tradycję, o codzienność i o przyszłość Kaszub i Kaszubów.
O to dbają przede wszystkim sami uczestnicy wydarzenia, którzy zjechali się z różnych zakątków regionu, aby pokazać swoje przywiązanie do swojej drugiej, a jak mówią niektórzy, pierwszej ojczyzny.
Kaszëbscy to je naszô tatczëzna, to je naszô òjczëzna, mała tatczëzna, më bãdzemë wiele, wiedno za tim kaszëbsczim stalë. To je tak, cherëndernoscë pòwiedzą, nie ma Pòlonii bez Kaszëb, a Kaszëb bez Pòlsczi.
Każdy z nas urodził się na Kaszubach, każdy z nas się wychował na Kaszubach. I my to na co dzień robimy, kultywujemy, pracujemy przy tym, no i kochamy to przede wszystkim. To jest nasza miłość do naszej ziemi, do naszych przodków, do naszego kulturalnego jakby potencjału, który mamy i który czerpiemy od naszych przodków.
Wydarzenie to także okazja do zapoznania się z kaszubską twórczością. Nie zabrakło więc licznych stoisk, na których można było podziwiać chociażby kaszubskie hafty.
To jest właśnie nasza tradycja i powinniśmy ją przekazywać dalszym pokoleniom. Także od najstarszych dziadkowie kupują ubranka dla dzieci, ubranka na chrzest mają elementy kaszubskie. W dzisiejszych czasach jest haft maszynowy, ale u nas my tylko mamy haft ręczny. Zajmuje się tym moja mama i ona robi wszystko od początku do końca sama.
To oczywiście tylko przykład tego, co sami regionalni twórcy zaprezentowali podczas Dnia Jedności Kaszubów. Inne pokazy miały swoje miejsce na scenie, gdzie nie zabrakło m.in. licznych koncertów, jak na przykład występu zespołu Fukus.
Najważniejsza oczywiście każdego roku jest ta kulminacyjna chwila, kiedy bijemy rekord. Dzisiaj możemy powiedzieć, też pobiliśmy, ponieważ frekwencja jest fenomenalna. Tutaj akordeonistów około 250, ale ta cała oprawa, to co towarzyszyło temu wydarzeniu, jest imponujące.
Jak co roku bowiem był to najważniejszy punkt programu dla tych, którym muzyka, kaszubska oczywiście, w duszy gra.
To jest jedna z nielicznych takich imprez, gdzie spotykają się wszyscy muzycy kaszubscy, którzy w jednym miejscu wspólnie wykonują najpiękniejsze utwory, jakie powstały na Kaszubach. Piękne miejsce, piękna atmosfera.
Przyjeżdżamy, no 2 godziny co najmniej. Musimy się przygotowywać, ćwiczyć.
Żeby poczuć tą jednak jedność, tą wspólnotę tych Kaszubów, no po prostu warto, polecam każdemu.
I chociaż rekordu ostatecznie nie udało się pobić, to trzeba przyznać, że emocje podczas wspólnego grania były ogromne.
Nie sam rekord jest tutaj najważniejszy, po prostu najważniejsze jest to, że się razem spotykamy, Muzykujemy, promujemy nasze piękne Kaszuby, naszą kaszubską muzykę. Ponad połowa to są ludzie, którzy grają z nami od początku, od 2006 roku, więc z każdym rokiem jest nam coraz łatwiej. No a też nie ma co ukrywać, że w tym roku organizatorzy bardzo się postarali, chociażby o to, aby akustyka nam sprzyjała na tej sali.
Śmiało więc można uznać, że 19. Dzień Jedności Kaszubów w Kolbudach był niezwykle udanym wydarzeniem, które przynajmniej na rok zapadnie w pamięci wszystkich jego uczestników.